Przedstawię tak. Ja jeszcze raz przedstawię naszych gości. Pan Piotr Niemczyk, pan Walery Waczew i Wojciech Klicki, Wojtek Maziarski i ja się nazywam Renata Kim. Bardzo serdecznie jeszcze raz wszystkich witam. Mam nadzieję, że nie ma wśród nas żadnych przedstawicieli służb. A jeśli są, to, to niech się uczą. Nie robimy niczego niezgodne, niezgodnego z prawem. Będziemy rozmawiać o tym, gdzie nowa ustawa inwigilacyjna może naruszać nasze prawa, gdzie, gdzie jest dla nas groźna. Tytuł dzisiejszego... Dobrze. Mamy mniej więcej godzinę na pytania, które my będziemy zadawać naszym ekspertom, a potem oddamy głos Państwu i będziecie mogli zadawać własne pytania. Tytuł naszego dzisiejszego spotkania brzmi tak. Wkrótce i ty możesz być terrorystą. Ja mam pytanie do pana Piotra Niemczyka, bo ja na przykład w ogóle nie czuję się terrorystą, nie zrobiłam niczego złego i dlaczego miałabym zostać uznana za terrorystę?
Już działa, tak? No więc, no właśnie, dlaczego, dlaczego każdy może zostać terrorystą? To, to jest do, do, dobre pytanie, bo jak gdzieś poczuć, że jest straszny pogłos. O tym decyduje taki, taki dokument, który nie jest wprost częścią ustawy, jest dokumentem opracowanym na podstawie delegacji ustawowej. Jest to projekt zarządzenia ministra, rozporządzenia Ministra Spraw Wewnętrznych i Administracji, który określa katalog zdarzeń o charakterze terrorystycznym. I ten katalog jest właściwie, nie wiem, no ponieważ to, to nie jest jakaś wypowiedź naukowa, powiem, może użyję kolokwialnego określenia, jest po prostu absurdalny. To jest taki zbitek pobożnych życzeń, które podejrzewam różni analitycy w różnych służbach sobie zebrali i zrobili z tego właśnie katalog, jakiego rodzaju zdarzenia mogą być sygnałem o tym, że się szykuje na przykład zamach terrorystyczny. I znowu powiedziałbym, że jako narzędzie dla analityka w analizy kryminalnej być może to by się obroniło, prawda? Bo tam są takie sygnały, których może kilka, jak się zbierze, to rzeczywiście coś poważnego się szykuje. Natomiast, natomiast tak naprawdę, jeżeli patrzymy na nie jednostkowo, a trzeba pamiętać, że ten katalog to jest nie tylko prawo do wszczęcia postępowania, to czasami jest obowiązek do wszczęcia postępowania. Ja zaraz Państwu podam przykłady, ale co na przykład mnie fascynuje, na przykład w tych przykładach, pomimo że jest bardzo dużo różnych zdarzeń za granicą, na przykład nie ma takiego zdarzenia jak na przykład informacja o tym, że w południowym Waziristanie w medresach y, uczniowie tych szkół koranicznych zaczynają się uczyć polskiego, prawda? No, takiej informacji nie ma. Dla mnie to był jeden z najbardziej Niepokojących sygnałów, bo wiadomo, że te medresy w południowym Waziristanie, w Pakistanie to jest jakaś tam kuźnia kadr tych różnych formacji terrorystycznych pakistańskich, talibskich czy, czy im sympatyzujących z nimi. Albo na przykład takie zdarzenie, że gdzieś mamy na portalach dżihadystycznych informacje, że ktoś się dopytuje jakieś tam warunki działania w Polsce, nie wiem ile kosztuje bilet z Warszawy do Krakowa, albo coś takiego. Takich tu nie ma, prawda? Ale na przykład jest takie zdarzenie jak informacje o utracie bądź kradzieży polskich dokumentów tożsamości. Prawda? Za granicą, bo to jest w tych, czyli, czyli bez rozróżnienia, że na przykład to jest kradzież dokumentów rzeczywiście w kraju, w którym jest podwyższone ryzyko, że ktoś może ukraść te dokumenty po to, żeby je wykorzystać do działalności terrorystycznej. Nie ma takiego rozróżnienia. To jest równie dobrze właśnie, nie wiem, kradzież czy zgubienie, ktoś zgubił po prostu, tak, dokumenty w Czechach, a czym innym jest zgubienie w Czechach, czym innym w, w, w Pakistanie, prawda? Więc nie ma takiego rozróżnienia. Po prostu każde z tych, każde z tych zdarzeń może spowodować wszczęcie procedury właśnie związanej z przepisami antyterrorystycznymi. Z takich rzeczy wprost nas może być może dotyczących, to jest coś, co oni tutaj nazywają wezwaniem do łamania prawa z pobudek różnych, ale w tym politycznych. Tak? Czyli wyobrażamy sobie, że jakaś organizacja społeczna w Polsce zaczyna wzywać jednak do obywatelskiego nieposłuszeństwa. Tak? I przez organy państwa jest to interpretowane, jeżeli wzywamy do obywatelskiego nieposłuszeństwa, to znaczy do jakiejś czynności, która może oznaczać złamanie prawa. Tak?
Jeszcze jakby ta organizacja ma e, sekcję akcji, tak to się nazywa w grupie Ochota.
Ale, ale, ale obywatelskie nieposłuszeństwo niekoniecznie polega na sekcji akcji, prawda? W, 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 na przykład, nie wiem, odmowy przyjęcia jakiegoś dokumentu, mi się tu miałem oczywiście był taki silną rzeczy paralele z ruchem Wolności i Pokój, którym działałem w latach osiemdziesiątych, nie wiem, odmowa, odesłanie książeczki wojskowej. No to było złamanie prawa zgodnie z przepisami, bo obywatel miał obowiązek posiadać książeczkę wojskową i to było uznane za złamanie prawa. To tutaj mogło być uznane za, za charakter, zdarzenie o charakterze terrorystycznym. Takie zdarzenie jak właśnie rozwieszenie jakiegoś banera na terenie Kancelarii Prezesa Rady Ministrów też mogło być uznane za złamanie prawa w celach politycznych, czyli w dużym uproszczeniu zdarzeniu o charakterze terrorystycznym i, i, i mieści się w tym katalogu. Moim zdaniem się mieści, więc ten katalog jest po prostu, po prostu absurdalny. Więc dlatego tak niestety łatwo można obawiać się tej łatwości i szybkości definiowania pewnych zdarzeń jako zdarzenia o charakterze terrorystycznym.